Przegrana Austro-Węgier na pierwszej wojnie światowej poskutkowała śmiercią ponad miliona żołnierzy i podpisaniem traktatu z Trianon. Dzielił on państwo węgierskie pomiędzy Rumunię, Jugosławię, wtedy Królestwo S H S, Czechosłowację oraz Austrię. Ponadto zlikwidowano powszechną służbę wojskową i ograniczono armię do zaledwie trzydziestu pięciu tysięcy żołnierzy. Zabroniono Węgrom posiadania broni pancernej, lotnictwa i marynarki. To ostatnie nie było trudne do zaimplementowania, ponieważ pozbawiono Węgier dostępu do morza. Prawie całkowicie zredukowano przemysł zbrojeniowy i utrudniono mobilizację. Po krótkim epizodzie komunistycznym na Węgrzech ustanowiono monarchię konstytucyjną. Na tron jednak nie dopuszczono ostatniego władcy Austro-Węgier Karola Habsburga. Na skutek tego władzę nad państwem jako regent przejął admirał Miklós Horthy. W czasie rządów Horthyego Węgry stały się pierwszą prawicową dyktaturą w Europie. Horthy nienawidził traktatu z Trianon i był gotowy przywrócić Węgrom swoją dawną wielkość. Jednak państwa zagrożone przez Węgry, czyli Czechosłowacja, Rumunia i Jugosławia, utworzyły przeciwko nim sojusz zwany Małą Ententą. Mała